Ekosystem edukacyjny, w którym łączymy systemy nauczania z różnych krajów i dostarczamy do Polski, ale również do innych krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Pomagamy internacjonalizacji JDJ iOS w skrócie, czyli JDJ International Open Schools.
Do poznańskiej szkoły Spark Academy przyjechała dzisiaj reprezentacja American High School. Powód? Program podwójnej matury, który można realizować dzięki zdalnemu nauczaniu.
Nie trzeba rezygnować z polskiej edukacji, nie trzeba również wyjeżdżać za granicę, na przykład do Stanów, tylko można nadal pozostać w polskiej szkole średniej i dzięki możliwości przeniesienia części zaliczeń z polskiej szkoły za ocean przerabiać w amerykańskim liceum online tylko te przedmioty, które nie są nauczane w polskiej szkole.